Początek roku rozpoczął się dla wszystkich graczy Arc Raiders bardzo obficie. Dostaliśmy bowiem całkiem sporą aktualizację, która prócz oczywistych poprawek wprowadza między innymi nowe warunki mapy w pogrzebanym mieście, ptasie miasto, w którym to ptaki zostawiają w kominach masę przeróżnych błyskotek, w tym całkiem nowe rodzaje kaczuszek, nowy projekt Gablota na trofea, gdzie kolekcjonujemy coraz to cięższe do zdobycia części maszyn, które wymieniamy później na nagrody, matchmaking solo kontra grupa, gdzie po zdobyciu czterdziestego poziomu możemy w pojedynkę stanąć do walki z drużynami w zamian za dodatkowe punkty doświadczenia, a także osiem nowych misji fabularnych. No i my dzisiaj zajmiemy się właśnie tymi ostatnimi, ponieważ niektóre z tych misji mogą przysporzyć trochę kłopotów, zwłaszcza dlatego, że ich opisy i cele nie do końca zawsze są dość jasno sformułowane. Na wstępie zaznaczę jeszcze, że aby mieć dostęp do nowych questów, musicie zaliczyć niemalże wszystkie poprzednie zadania. To znaczy chyba dwie nowe misje są odblokowane od razu, ale reszta jest powiązana z progresem głównego wątku, także miejcie to na uwadze. Nasze pierwsze zadanie nosi tytuł Z widokiem i dostajemy je od Shani. Musimy zdobyć obrotowe urządzenie szyfrujące, więc najlepiej po takie zabawki udać się do Stella Montis, do pracowni badań medycznych. Tam podobnych gratów jest mnóstwo. Jak już będziecie na miejscu, to polecam przy okazji rozglądać się także za miotaczem jonowym. Podziękujecie mi później. Kiedy oba urządzenia będą już w naszym posiadaniu, kierujemy się do warsztatu w montażowni. Szukamy jednego z żółtych terminali, które są porozmieszczane po okolicy i używamy na nich naszego znaleziska. Następnie podchodzimy do konsoli w pobliżu i używamy komputera, co pozwoli nam zaliczyć kolejny punkt naszego zadania. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to dostarczyć Shani miotacz jonowy, o którym mówiłem wcześniej, więc jeśli go macie, wracamy do Speranzy i oddajemy zadanie, a jeśli nie, to wracamy do pracowni badań medycznych i znów plądrujemy wszystkie szafki. W warsztatach w montażowni też na pewno traficie na jeden z poszukiwanych przedmiotów, ale ja osobiście częściej trafiałem na nie właśnie w pracowniach medycznych. Tak czy inaczej, pierwsze zadanie mamy zaliczone. Nasza kolejna misja to Liga, którą dostaniemy od Apolla i tu znów będziemy potrzebować dwóch itemków. Pompki rowerowej i sflaczałej piłki, ponieważ jak czytamy w opisie, dzieciaki lubią kopać, a że nie mają co, to używają do tego pustych skorup granatów. No i żeby nie doszło do żadnego nieszczęścia, to nasz przyjaciel chciałby coś z tym zrobić. Całe szczęście, tym razem nie będziemy musieli nigdzie latać za przedmiotami, ponieważ są one w zasadzie w miejscach, w których wykonamy każdy z podpunktów misji. Udajemy się więc w pobliże wież ciśnień na zaporze. W okolicy powinniśmy znaleźć dwie prowizoryczne drewniane bramki do gry w piłkę nożną. Podchodzimy do jednej z nich i cykamy fotkę. W pobliżu na ziemi leży także metalowa skrzynka. Kiedy wejdziemy z nią w interakcję, dostaniemy pierwszy z przedmiotów sflaczałą piłkę. Teraz zmieniamy lokalizację i ruszamy do pogrzebanego miasta, najlepiej w okolice parku lub stacji Marano, ponieważ to tam znajduje się nasz kolejny cel. Potrzebujemy jeszcze jednego zdjęcia, tym razem z czasopismami futbolowymi, a te najprościej będzie znaleźć w jednym z kiosków.
Wchodzimy do środka i cykamy drugą fotkę. Obok naszej budki powinien leżeć także stary rower. Kiedy do niego podejdziemy, znajdziemy naszą poszukiwaną pompkę. Jeśli jesteście w parku Marano, to pamiętajcie, że po okolicy lubią kręcić się bombardierzy i sentinele, także bądźcie czujni. Jeszcze co do itemków, to oczywiście nie są to żadne unikatowe przedmioty misji, więc tak naprawdę możemy znaleźć je przy okazji w każdym innym miejscu. Więc jeśli przeszukujecie akurat na przykład apartamenty na polu bitwy na terenie zapory albo budynki mieszkalne w pogrzebanym mieście, to na pewno bez problemu je znajdziecie. Dobrze, itemki znalezione, zdjęcia są, możemy zatem wracać do Apolla. Po oddaniu zadania powinniśmy dostać od niego kolejne wieczór filmowy. Apollo kontynuuje swoją misję zbawiania świata naszymi rękoma i wysyła nas do Stella Montis w poszukiwaniu przenośnego telewizora i starych kaset. Kierujemy się zatem do archiwów kulturalnych. Od wejścia biegniemy od razu na prawo, gdzie w rogu przy nakrytych skrzyniach znajdziemy nasz pierwszy poszukiwany przedmiot. Na nasze szczęście drugi wymagany itemek jest całkiem blisko, więc wracamy i biegniemy na prawo, a następnie na lewo. Na samym końcu pomieszczenia stoją dwa fotele, a na jednym z nich leży przenośny telewizor. Itemek ten w porównaniu do kaset nie jest żadnym unikalnym przedmiotem, więc podobnie jak w poprzednim wypadku możemy znaleźć go podczas normalnej rozgrywki poza misją i bardzo często możemy trafić na niego w budynkach mieszkalnych w pogrzebanym mieście. Wracamy do Apolla i oddajemy przedmioty, kończąc tym samym jego zadanie. Teraz popracujemy trochę dla Lance'a i na całe szczęście nie będziemy musieli martwić się o szukanie kolejnych gratów. Wracamy zatem do Stella Montis i kierujemy nasze kroki w stronę lobby. Naszym pierwszym celem jest komputer na drugim piętrze, który znajdziemy za biurkiem zaraz obok wejścia prowadzącego na stację. Podchodzimy do urządzenia i wysyłamy dane do naszego pracodawcy. Teraz naszym celem jest audytorium. Tu sytuacja się powtarza. Podchodzimy do komputera za biurkiem w dużej sali i używamy urządzenia, aby wysłać kolejne dane. Przenosimy się teraz do pracowni badań medycznych. Szukamy dużego białego komputera w rogu jednego z pomieszczeń, z którym wchodzimy w interakcję, aby wysłać kolejną porcję informacji do Lance'a.
Ostatnim przystankiem będzie warsztat w montażowni. Lecimy do pokoju kontrolnego znajdującego się na wyższym piętrze i szukamy kartonowego pudła stojącego na biurku w rogu pomieszczenia. Po jego przeszukaniu wejdziemy w posiadanie dzienników wysyłkowych, co pozwoli nam zakończyć całe zadanie. Tym sposobem dotarliśmy już do półmetka, więc wracamy do Shani, ponieważ ta czeka już na nas z kolejną misją Wspaniały okaz. Tym razem duszne korytarze Stella Montis zmienimy na świeże powietrze Błękitnej Bramy. I jeśli oglądaliście mój poprzedni odcinek ze wszystkimi sekretami Blue Gate, który swoją drogą powinien pojawić się w tym momencie gdzieś na górze ekranu, to doskonale powinniście wiedzieć, co robić. Dla całej reszty już tłumaczę. Na sam początek musimy wyposażyć się w dwa ogniwa zasilania Arc. Te, jak zapewne doskonale wiecie, znajdziemy praktycznie przy każdej zniszczonej maszynie, więc zdobycie tych przedmiotów nie powinno sprawić najmniejszego problemu. Jeśli ogniwa są już w naszym inwentarzu, biegniemy do jednego z dwóch wraków karczowników Ark, ogromnych zniszczonych maszyn, które właśnie teraz powinniście mieć zaznaczone na mapie. Na miejscu wchodzimy do środka i wkładamy jedno z naszych ogniw do iskrzącego panelu po lewej. Zapoczątkuje to procedurę spalania. Dookoła cylindra zaczną pojawiać się słupy ognia, a naszym zadaniem będzie wyczuć odpowiedni moment i przejść na drugą stronę. Kiedy pierwszą pułapkę mamy za sobą, wkładamy do drugiego panelu kolejne z ogniw. Zmieni to sekwencję pojawiania się ogni na trochę trudniejszą, a w dodatku nad nami rozłoży się platforma, na którą będziemy musieli się dostać. Wychodzimy zatem z cylindra, wchodzimy na pień, bierzemy rozbieg i wskakujemy na platformę, uważając przy tym na pojawiający się ogień. Kiedy uda nam się ominąć drugą z sekwencji, podchodzimy do ostatniego panelu i dezaktywujemy całą procedurę, co pozwoli nam ukończyć misję i przy okazji zabrać kilka dodatkowych itemków. Pamiętajcie także, że od momentu włożenia pierwszego ogniwa mamy ograniczoną ilość czasu na wykonanie całej procedury. Kontynuujemy współpracę z Shani przy okazji kolejnego zadania – rozpoznanie bojowe. Tym razem udajemy się do pogrzebanego miasta w okolice piętrowego parkingu. Kierujemy się na samą górę i wchodzimy do szybu windy. Tam skanujemy pomieszczenie, co pozwoli nam na zaliczenie pierwszego punktu naszej misji.
Schodzimy teraz na dół do Parku Marano. Tam niedaleko wejścia do metra powinniśmy znaleźć zniszczony autobus, który jest naszym kolejnym celem. Wchodzimy do środka i podobnie jak w poprzednim wypadku skanujemy jego wnętrze. Nasz kolejny cel to Plac Rosa, a dokładnie dach budynku z namalowanym na nim muralem. Będąc na miejscu szukamy otwartego okna. Wchodzimy na poddasze i jeszcze raz używamy naszego skanera. Ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to zniszczenie dwóch czuwaczy, czyli tych małych latających dronów Bombardiera, które przesyłają dla niego naszą lokalizację. To właśnie przy ich pomocy maszyna jest w stanie trafić nas praktycznie z każdego miejsca. Pamiętajcie, aby robić to z głową i nie stać czasami w odsłoniętej przestrzeni, ponieważ możecie dostać rakietą w twarz. Przy okazji, jeśli zbieracie itemki do waszej gablotki z trofeami, nie zapomnijcie zebrać ze zniszczonych czuwaczy ich przekaźników, ponieważ potrzebujecie ich dziesięć do odhaczenia całej kolekcji. Naszym przedostatnim i chyba najtrudniejszym ze wszystkich nowych zadań będzie bieg w deszczu bomb. Będziemy musieli własnoręcznie zniszczyć w nim bombardiera, a następnie dostarczyć Shani jego ogniwo. Lokalizacji tej przeklętej machiny jest sporo, ale jak dla mnie najwygodniej jest z nim walczyć albo w pogrzebanym mieście w okolicy Parku Marano, Placu Rosa lub piętrowego parkingu, albo pod Błękitną Bramą niedaleko sterowni przy bramie. I tu mam dla Was dwie bardzo fajne taktyki. Pierwsza z użyciem watachy. Wystarczą trzy pełne serie, aby pozbyć się problemu, z tym, że tu uważajcie, aby w okolicy nie latały żadne inne drony, ponieważ część pocisków zapewne w nie uderzy. Jeśli macie schemat, to bez trudu stworzycie sobie kilka sztuk tego granatu, ponieważ są one stosunkowo łatwe do wykonania. Drugi sposób to ostrożne niszczenie odnóży robota, a dokładnie żółtych łączeń i małego żółtego zbiorniczka na jego tyle, najlepiej przy użyciu kowadła na drugim poziomie lub renegata. Koniecznie zabierzcie ze sobą kilka ładowarek do tarczy i bandaże na wypadek, gdyby dosięgła was jedna z jego rakiet. Pamiętajcie też, aby w międzyczasie niszczyć jego czuwaczy, aby ułatwić sobie trochę zadanie. Bardzo dobrze sprawdza się też pionier, granat zostawiający za sobą łatwopalny gaz powodujący wybuchową reakcję łańcuchową. Jest to obecnie jeden z mocniejszych granatów w grze, więc jeśli macie na stanie kilka sztuk albo możecie sobie taki stworzyć, to zabranie go ze sobą będzie jak najbardziej dobrym pomysłem. Po walce zabieramy ze zniszczonego wraku jego ogniwa i wracamy zwycięsko do bazy oddać zadanie. I trzeba tu zaznaczyć, że nagrodą za jego wykonanie jest nowa emotka strzał z palca i trzydzieści monet łupieżcy.
Nasza ostatnia misja będzie już zdecydowanie luźniejsza i tu będziemy musieli jedynie trochę pobiegać. Zero strzelania obiecuję. Zleceniodawcą zadania na mapie jest ponownie Lens, a miejsce, w które musimy się udać, to port kosmiczny. Lecimy pierw w pobliże linii paliwowych. Biegniemy do miejsca, w którym rury są zniszczone, czyli mniej więcej na ich środek i używamy specjalnego ustrojstwa, które prześle naszą pozycję. Biegniemy teraz na drugą stronę w okolice budynku strefy kontroli paliwa. Obok niego stoi wysoka antena, do której podchodzimy i znów przesyłamy naszą lokalizację. Niedaleko budynku strefy montażu rakiet jest zniszczone ogrodzenie. To nasz następny przystanek. Podchodzimy i kolejny raz używamy urządzenia, aby wysłać jeszcze jedną porcję danych do Lensa. Ostatnim miejscem na liście będzie skład pojemników. Tu wchodzimy głównym wejściem i przy pomocy podczepionej do sufitu liny dostajemy się na dach budynku. Jeszcze raz używamy komputerka i zjeżdżamy w dół do głównego hangaru. Na wejściu czasami pojawia się tu wieżyczka, którą łatwo przegapić, więc niszczymy zagrożenie i podchodzimy do jednego z przysypanych kontenerów. To ten na środku, obok którego rośnie drzewo. Oznaczamy pojemnik i w zasadzie to już wszystko. Właśnie zaliczyłeś wszystkie nowe zadania. No a w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, podbijcie film, żebym był lepiej widoczny i oczywiście zasubskrybujcie, by nie pominąć kolejnych materiałów. No a po więcej tego typu poradników zapraszam na mój kanał. Serdecznie dziękuję Wam wszystkim za uwagę, a tymczasem trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i jak zawsze do zobaczenia niebawem. Cześć!